Witajcie, kolejny gadżet z Biedronki od naszych sympatyków. Co to jest? To jest śpiwór termiczny. W środku, znając życie, będzie troszeczkę wzmocniona folia N R C. Nie chcę zapeszać. Piszę, że odprowadza i izoluje od wilgoci, co będzie nieprawdą, ale spoko. Ile waży? sto trzydzieści gram, szerokość dziewięćdziesiąt, dwieście centymetrów długości. Wymiary po złożeniu w opakowaniu jedenaście na siedem centymetrów. Więc co jest fajne? To jest fajne, że oni już piszą w większości przypadków, ile nasz sprzęcik potencjalny będzie ważył. Dlaczego waga jest ważna w tym, zanim przejdziemy dalej? Waga jest o tyle ważna, że jak wybieracie się w trasę powyżej dwudziestu, trzydziestu, pięćdziesięciu kilometrów na swoich nóżkach, często, gęsto idąc, <laughs> że tak powiem wam, te sto trzydzieści gram będzie ciężkie. Będzie ciężkie, bo zaczynacie się męczyć. Dochodzi zmęczenie materiału, ciśnienie, im wyżej idziecie, tym gorzej i wiele, wiele innych czynników, ale to powinniście wiedzieć, jeśli chodzicie po górach. Czy warto mieć to awaryjnie, czy nie, zaraz wam powiemy. Po wyjęciu z opakowania mieści się w dłoni, czyli można szybko wrzucić do kieszeni, a nuż można. Oni piszą specjalnie, że to jest wytrzymałe, et cetera, z tego względu, że teoretycznie to jest produkt wielokrotnego użytku. Niczym się nie różni od tej naszej. Yy, mieliśmy taki namiot ratowniczy, też podobnego koloru, też z folią.
Też z folii.
I za chwilkę wrócimy, pokazując, jak Ania w tym leży. No, Ania już się wam ułoży do tego. Jak widzicie, jest to powzmacniane jakimiś taśmami, posklejane, czyli już wiecie, co zrobić z folią N R C, jakbyście chcieli sobie zrobić z tego śpiwór.
Ale dyskoteka.
Ni-, niczym się nie różni od folii N R C. Nie widzę tutaj nic, tak jak w Blizzardzie, co by odprowadzało pot.
To jest normalnie folia N R C sklejona tylko.
Tak.
Taśmą.
Jest grubsza, jest niby ratownicze.
Nie jest grubsza, jest.
I Ania sobie wchodzi. Tylko że jest problem z tymi rzeczami taki, że jak to Sylwek mówi, pomagają jak sikanie w majtki. W pewnym momencie, momencie zaczniecie się pocić i zaczniecie mieć problem. Dobra, Ania wchodzi, wchodzi, wchodzi.
No i za chwilę, jak już się opatulisz, spróbujesz tak delikatnie mocniej szarpnąć przy wychodzeniu, bo tam pisze, że to jest wytrzymałe.
O!
I teraz Wam jeszcze zdradzę taki patent, tak jak tutaj Ania jest. Możecie sobie z tego zrobić norkę, czyli coś ustawić na stelaż.
Dokładnie.
Pokażmy, jak tam Ania w tym wygląda. No. I co? Daje to jakiś komfort termiczny?
Daję już ten. Jest cieplej.
Dobra, spróbuj delikatnie mocniej szarpnąć. Dobra, jak na razie wytrzymuję. Dobra.
Wytrzymało jest.
I co? Czujesz, że zaczyna być ci ciepło, tak?
Oj tak, no.
Tylko tak jak wam mówię, z potem bardzo szybko idzie przegrać, dlatego folię Blizzard osobiście wolałbym zabrać jako awaryjny śpiwór, waży troszeczkę więcej, ale jak się nie ma co się lubi, to wam pomoże przetrwać. Tylko pamiętajcie, to nie wyłączy wam zimna, to pozwoli wam zachować jakąkolwiek termikę w walce o przetrwanie. No to na tym kończymy i zaraz kolejny materiał.